W sobotę 19 października zawodnicy KWW Partner 2 Jaworzno działającego przy Gimnazjum nr 3 podopieczni mistrza Łukasza Proksy startowali w pierwszym w tym sezonie turnieju w ramach Ogólnopolskiej Ligi Dzieci i Młodzieży w Ju-jitsu. W zawodach rozgrywanych w Mysłowicach organizowanych pod auspicjami Śląskiego Związku Ju-jitsu udział wzięło kilkudziesięciu zawodników z klubów z całego kraju.
Najlepiej w przekroju wszystkich walk wypadł w klasie dzieci Karol Kuczyński, który wygrał swoją kategorię, oraz Kinga Szulc, która również nie dała szans swoim rywalkom, wygrywając w swojej kategorii. W klasie kadetów, no tutaj Patryk Urban wygrał dwie kategorie fightingu i semi-kontaktu, potwierdzając swoją wysoką formę po Mistrzostwach Świata, oraz na pochwałę zasługuje Łukasz Sroka, który również w fightingu zajął drugie miejsce.
Bardzo dobrze spisali się również debiutujący w zawodach ju-jitsu Maciej Krupiński oraz Jakub Paściak, zajmując kolejno drugie i trzecie miejsca w swoich kategoriach.
Ręce bardzo ładnie, bardzo ładnie. Trzymaj tą nogę, nie daj się obejść. No obecnie szykujemy się dalej do startu w turniejach judo i ju-jitsu. Oprócz tego no tutaj mamy duże plany, jeśli chodzi o szkolenie trenerów w naszym klubie. Już w tą niedzielę zaczynamy przygotowania zaczynamy kurs instruktorski z judo, 4 osoby z klubu, a w listopadzie 2 osoby rozpoczną kurs trenerski trenera drugiej klasy w ju-jitsu.
Trener Łukasz Proksa pozytywnie ocenia występ swoich podopiecznych, choć nie ukrywa, że jeszcze wiele pracy czeka szkoleniowców oraz zawodników klubu walki wręcz Partner 2.